Cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Film dość spontaniczny, ponieważ trochę się zastanawiałam, czy go nagrywać, czy nie, ale tak stwierdziłam, że może to będzie jakaś fajna odskocznia na moim kanale, że może to będzie coś innego, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Gdzieś ten film, mam nadzieję, fajnie wpasuje się pomiędzy haule, tematy dziecięce, tematy plus size, jakieś tam zakupy. No i może troszeczkę wywiążę jakąś dyskusję, bo ja bardzo lubię, jak jesteście aktywni w komentarzach, jeżeli piszecie, co myślicie, wyrażacie swoje zdanie, ja to naprawdę bardzo cenię. Jak widzicie po tytule, dzisiaj poruszymy temat walentynek. Dla jednych jest to komercyjne święto, jedni uwielbiają, celebrują i robią tak, żeby ten dzień po prostu był jak najpiękniejszy, jak najwspanialszy. Już rok wcześniej zabierają się za e, różnego rodzaju organizacje, wyjazdy, zamawianie biletów, wyjazdy do spa. Jeżeli chodzi o nasze walentynki, w zeszłym roku spędziliśmy je w Zakopanem. I ostatnio muszę Wam powiedzieć, że obejrzałam nawet vloga z tego wydarzenia. Było naprawdę bardzo, bardzo miło. Był z nami Leoś, mąż przyniósł mi piękne kwiaty. Później w pokoju, w pensjonacie, kiedy Leoś zasnął, zrobiliśmy sobie oczywiście pyszną kolację z drineczkiem i było naprawdę super. W tym roku będziemy spędzać walentynki w domu. Jako że ja jestem już naprawdę w zaawansowanej ciąży, jako że jest już Leoś, stwierdziłam, że najlepszym rozwiązaniem będą walentynki w domu. I wiem, że wiele z Was też w tym roku również tak będzie robiło. I w tym, i w przyszłym, i w następnym, i w poprzednich. Z tego względu, że po pierwsze, są osoby, które mają dzieci, które nie mają tych dzieci z kim zostawić, a ja Wam właśnie tym filmem chciałabym udowodnić, że ten walentynkowy wieczór możemy równie romantycznie i przyjemnie spędzić w domu. Po drugie, są osoby, które nie cierpią tłumów. Ja na przykład nie lubię chodzić walentynki do kina, bo mogę iść sobie każdego innego dnia, kiedy nie ma tam tłumów ludzi. Także nie lubię zatłoczonych restauracji w walentynki, kiedy jeden ociera się o drugiego, bo wszyscy, wiecie, przypomnieli sobie, że są walentynki i zamówili stolik w swojej ulubionej restauracji. Także ja nie lubię takiego przepychu, em, tak jak mówię, w kinach, w restauracjach, e, wolę na spokojnie spędzić walentynki e, w domu. E, I wiem, że są grupy ludzi, które absolutnie nie akceptują tego święta, w żaden sposób e, tego święta nie obchodzą, nie kupują sobie kwiatów, nie przygotowują kolacji, nie idą do kina. Są osoby, które uwielbiają to robić. I ja Wam muszę powiedzieć, że najlepiej jest okazywać sobie miłość przez cały rok i absolutnie nie patrzeć, że a, cały rok, co tam? E, najlepiej to się, wiecie, e, zabawić w walentynki, kupić piękny prezent, zrobić kolację, założyć jakąś piękną bieliznę dla swojego mężczyzny. Nie, ja wychodzę z założenia, że Walentynki mamy cały rok, e, należy celebrować e, każdy wieczór ze swoim mężczyzną, ze swoją partnerką, ze swoim partnerem, e, okazywać sobie miłość jak najczęściej, robić sobie niespodzianki. Na przykład uwielbiam, kiedy e, Krzysiek bez zapowiedzi przynosi mi kwiaty, to jest naprawdę super, to jest naprawdę przyjemne. Także pamiętajcie o tym, żeby tą miłość wyznawać sobie przez cały rok. Natomiast lubię walentynki, <laughs> nie powiem, że nie. Jakoś czuję, czuję, że ten dzień jest naprawdę taki przepełniony u nas miłością. Dobra, kochani, bo ja tutaj zaczęłam tak ogólnie mówić o walentynkach, a chciałabym po prostu Wam dać kilka porad, jak fajnie spędzić walentynki właśnie w domu. Moim zdaniem takie walentynki w domu są też niskobudżetowe, dlatego że możecie zrobić to naprawdę w niskiej cenie, a nie na przykład wydawać na jakiś talon, na masaż we dwoje, na kino, na restaurację, na spa, na hotel. W domu za małe pieniążki możecie zrobić coś naprawdę super. I ja wiem, że każdy zaraz powie, a w domu to kolacja i dobry film, to takie banalne. Nie musi wcale tak być. Po pierwsze, jeżeli wasz partner twierdzi, że zawsze jesteście piękne dla niego i bez makijażu, i w dresie, i w piżamie, moim zdaniem na ten walentynkowy wieczór e, fajnie by było coś ze sobą zrobić. Zmienić fryzurę, zrobić ostrzejszy makijaż, założyć jakąś fajną sukienkę, użyć ulubionych perfum, które wiecie, że pociągają waszego mężczyznę. Także mm, pamiętajcie, że y, już takim małym gestem możecie sprawić, że ten wieczór będzie naprawdę wyjątkowy. Kolejna rzecz to jeżeli macie wolne, akurat wy i wasz partner, no to możecie <laughs> celebrować walentynki już tak naprawdę od samego rana. Możecie przygotować jakieś wspaniałe śniadanie i tutaj albo możecie postawić na wykwintność i coś nowego, albo po prostu zrobić ulubione śniadanie swojego partnera, żeby się po prostu cieszył. Ja ze swojej strony też mogę Wam polecić omlety. Omlety pod każdą postacią naprawdę sprawdzają się super. Mój mąż bardzo lubi i taki omlet e, ze szpinakiem, z, z wędliną jakąś, wiecie, z pomidorem, ze szczypiorkiem, z plasterkiem sera. Myślę, że naprawdę e, Wasz partner się rozpłynie. Także możecie zrobić zamiast kolacji romantyczne, walentynkowe śniadanie albo śniadanie do łóżka. Słuchajcie, to już zależy od Was. Kolejna taka rzecz, którą możecie zrobić, to już jak Wasze maleństwo pójdzie spać, to przygotować romantyczną kolację. I to jest, co ja naprawdę uwielbiam, to jest coś, co ja naprawdę bardzo lubię. Jako że mój Krzysiek nie <laughs> bardzo lubi gotować, wydaje mi się, że to będzie należało do mnie w tym roku. I my spędzimy walentynki oczywiście w domu z przepyszną kolacją, na pewno obejrzymy jakiś dobry film.
Eee, no i po prostu, no rodzice, jesteśmy rodzicami, nie idziemy nigdzie w tango, poza tym my jesteśmy domatorami, domatorami, lubimy czas e, spędzać w domu. I jeżeli chcecie pięknie wyglądać też dla swojego partnera, czy to rano, czy wieczorem, pamiętajcie, że to wy jesteście dla niego najwspanialszym prezentem i żadnych więcej prezentów na pewno wasz partner od was nie będzie oczekiwał. Jak tylko spojrzy, poczuje swój ulubiony zapach perfum na waszym ciele, to gwarantuję wieczór idealny. Jeżeli chodzi, kochani moi, o kolację, to ważne, żeby to było coś naprawdę specjalnego. Moim zdaniem fajnie jest przygotować coś innego niż dotychczas. Pamiętajcie też, przyrządzając swoją kolację, o afrodyzjakach, które zrobią Wam, gwarantuję, ten wieczór. Na przykład krewetki, cynamon i czekolada. To są afrodyzjaki, które na pewno fajnie mogą na Was walentynki podziałać. I tak jak mówię, jeżeli chodzi o kolację, to ja zawsze stawiam na jakiś pomysł. Robię na pewno coś innego niż dotychczas, coś zaskakującego. I tak, jeżeli chodzi też o przygotowanie takiej kolacji, to pamiętajcie, jeszcze macie czas już teraz w, w dużych supermarketach, typu na przykład Biedronka, możecie znaleźć mnóstwo, mnóstwo walentynkowych dekoracji. Serwetki, słomki, jakieś girlandy, światełka, jakieś piórka, cokolwiek chcecie. Ja jak jeszcze mieszkałam w Wielkiej Brytanii, to zazwyczaj zaglądałam do takiego sklepu Poundland, czyli wszystko za jednego funta, do funciaka, i tam naprawdę była gama, gama walentynkowych um, dodatków, także fajnie będzie wyglądać tak pięknie przyozdobiony stół, wiecie, serduszka, serwetki, jakieś czerwone piórka, no i do tego jakaś przepyszna e, kolacja we dwoje. Myślę, że to na pewno sprawi, że będziecie czuć się po prostu e, przyjemne. Także pamiętajcie o tym, jeżeli nie chcecie szukać żadnych dekoracji, nie macie czasu, tak jak mówię, macie dzieci, e, wystarczy, że położycie czerwone serwetki, jakieś piękne kwiaty, zapali, zapalicie świece zwykłe bądź zapachowe. To pamiętajcie, że ten stół wtedy będzie naprawdę wyglądał przepięknie. Kochani, jeżeli chodzi o pomysły na kolację, to ja w tym roku chyba postawię na krewetki. Mój Krzysiek za bardzo za nimi nie przepada, natomiast od jakiegoś czasu mówi, że jak ja już je przyrządzę, to są naprawdę bardzo pyszne. Krewetki to jest również afrodyzjak, więc myślę, że też e, fajnie się mogą e, sprawdzić po prostu na kolację. E, pamiętajmy o tym, żeby to było coś wow. Pierwsza moja propozycja to makaron z kurczakiem, ze szpinakiem, z orzeszkami pini, ze śmietanką. No po prostu rewelacja. Kolejna moja propozycja, makaron z owocami morza. Jeżeli wasz partner uwielbia owoce morza, zaserwujcie mu, bo owoce morza to jest coś naprawdę pysznego. Penne z pomidorami, z kurczakiem, również makaron, fajna sprawa. Kasza jaglana z takim duszonym mięskiem, z warzywami, bardzo fajna potrawa. Pamiętajcie też, że możecie przygotować tak zwany stół ze starterami, czyli deska serów, kabanosy, winogrona, humus, e, jakieś kawałki marchewek, e, ogórka, żeby sobie w tym humusie maczać i karmić się nawzajem. Jeżeli chodzi o desery, to ja y, pójdę na łatwiznę y, i na pewno kupię jakieś piękne babeczki y, i tyle, bo ja, jeżeli chodzi o desery, to naprawdę nie jestem w tym dobra. E, kolejna rzecz, gry. Gry są zawsze fajne, czy to gierki małżeńskie, czy jakieś inne gry. Pamiętajcie, że to jest wieczór tylko dla Was, dzieci śpią. Po kolacji możecie obejrzeć dobry film albo pograć po prostu w jakieś gry. To też jest fajna opcja. Jeżeli, słuchajcie, też nie chcecie wydawać pieniążków w tym roku na prezenty, to możecie zrobić piękną, własnoręcznie zrobioną kartkę. Wydaje mi się, że taka kartka zrobiona prosto od serca, z waszym pomysłem, stworzona całkowicie przez was, na pewno ucieszy waszą drugą połówkę. No i taka moja ostatnia rada walentynkowa, to pamiętajcie, że macie cieszyć się sobą, wyciszyć komórkę, nie zaglądać do komputera, nie interesować się wszystkim dookoła, tylko po prostu zająć się sobą. Myślę, że taki wieczór tylko dla Was na pewno dużo, dużo e, pomoże Wam, też fajnie wpłynie na wasz, na wasz związek, jeżeli e, w całym tym zgiełku, gdzie wszyscy wszędzie gonią, siedzą na komputerach, na internetach, na komórkach, jeżeli od tego się po prostu odetniecie i poświęcicie czas tylko dla siebie sto procent, no to na drugi dzień zobaczycie od rana uśmiechy na swoich twarzach. Także kochani, to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, czy jesteście team walentynki, czy jesteście team absolutnie nie obchodzimy walentynek, to nie dla nas. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że jakaś dyskusja się rozwinie. Piszcie też swoje pomysły, jak fajnie spędzić walentynki w domu, propozycje potraw, e, propozycje tego, co możecie sobie zrobić we dwoje. Możecie też sobie zrobić fajne spa w domu we dwoje. Jakieś masaże, słuchajcie, jakieś maseczki, kąpiele wspólne, no to już zostawiam dla Was. Także dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy filmik, wszystkim życzę udanych walentynek, dużo miłości, dużo uścisków, przesyłam Wam. Pa!
Love is around when you can't find the words, can't find the